Lustereczko, lustereczko. Lustereczko, powiedz przecie, czemu ona tyle plecie? Czemu ona mnie tak wkurwia? Czemu on śpi do południa? Czemu z nieba nic nie leci? Czemu on ma tyle dzieci? Czemu on ma, ja nie mam? Czemu milczysz na ten temat? Lustereczko, lustereczko, czemu oni się nie brzydzą? Czemu błędów swych nie widzą? Czemu brudna jest podłoga? Czemu on nie wierzy w Boga? Czemu oni są niemili? Czemu zawsze tacy byli? Czemu znów mnie to spotyka? Czemu innych nie dotyka? Lustereczko, lustereczko, czemu milczysz, gdy to widzisz? Czy się boisz, czy się wstydzisz? Czemu bierne pozostajesz? Czy do czegoś się nadajesz? Czemu tylko mnie odbijasz, zamiast skupić na ich ryjach? Czemu milczysz, kiedy mówię, wciąż się gapiąc, głupi czubie? O, przepraszam, za daleko, powiedz o mnie coś miłego. Lustereczko, lustereczko.
Jesteś cudny, udearny, nie jak reszta tej ferajny. Wreszcie mądrze przemówiłeś i realnie oceniłeś. Weź na przyszłość to, mój drogi, jak nie będziesz współpracować, to pozbieram cię z podłogi.